Dostałem maila od Piotra w sprawie sytuacji w szkole.
O.
Chodzi o podwójny rocznik. Panie Tomku, jest poważna sprawa, o której nikt w kontekście reformy szkolnictwa nie wspomina, a moja córka odczuła na własnym ciele. Reforma spowodowała, że dzieci jest dużo więcej w szkole i robią się zatory w toaletach, dwukropek, prawy nawias. W czasie przerwy nie można dostać się do kabiny i jak tu skupić się na lekcji? Zatroskany ojciec, dwukropek, prawy nawias. No, nie no, no, no można się skupić na lekcji, ale to tak nieelegancko troszkę, prawda? Faktycznie, słuchajcie, tak poważnie mówiąc, Ministerstwo Edukacji reformując nie wzięło pod uwagę tak palącej, czy raczej e, sikającej, sikanej kwestii, żeby nie brnąć dalej. E, coś trzeba zrobić, słuchajcie, żeby uczeń mógł zaliczyć w szkole jedynkę czy dwójkę w jakichś konkretnych warunkach. Rozumiecie, o co chodzi. Ale uspokajam wszystkich, Ministerstwo Edukacji nie zostawi dzieci niewypróżnionych samym sobie. Ma, ma wyjść zarządzenie, że pracownicy tego ministerstwa i wszystkich kuratoriów będą się załatwiać za dzieci. Prawda? Z kolei uczniowie mogą skrócić kolejki do toalet na zasadzie takiej, ja wiem, no samopomocy. No na przykład uczeń Mariusz pyta ucznia Przemka, idziesz robić siku? Tak, to zrób mi też. I dokąd sprawa się nie ustabilizuje, Ministerstwo Edukacji wprowadza rozwiązanie tymczasowe. Na lekcjach geografii będzie obowiązywał aż do odwołania zakaz mówienia o wodospadach, erupcji wulkanów, a szczególnie o jeziorze Bajkał. Żeby nie, nie drażnić napiętych narządów uczniów. Tak więc ojcu, nie troskaj się.